Jakoś inaczej?
Dostał?
Przepraszam, nie pamiętam. Ale luzik, luzik, na spokojnie, co tam u ciebie?
Leży?
Natomiast ja oczywiście, że oglądałem wczoraj mecz. No kurde, ziom.
No kurde.
Beznadziejna.
My mamy <clears throat>
Jak chcesz, Wojtek, to ja jadę za tobą.
Dobra, mamy z Karolem od ostatnich 2 dni z dni snajperki. Znaczy ostatni dzień.
Tak.
Mieliśmy chyba z 20 snajperek.
Tak. No, było.
No ja mam złotą, ale...
Nie. No czemu oni nagle wszystko biorą, no? Skąd oni na to mają do golda? Weź mi, jak?
O, mam dwóch.
Weź mi to wytłumacz. Skąd oni mają na to w ogóle tego rzeczy?
Oj, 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 oj.
Nie wiem.
Dobra.
Ej.
Kupić ci to? Chcesz, Karol? Bo idę po Peterowi pomóc.
Nie chcę, nie chcę.
I tak to kupię, bo to jest...
Nie chcę, nie chcę.
Też nie chcę. Lecę do Petera.
No.
Żyjesz tam jeszcze? Trzymasz się?
Tak, ledwo.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, Peter? Aha.
Ja myślałem, że idę w waszą stronę, nie?
Aha.
A. No my już na sklepie byliśmy.
Błędnik TV.
Spoko, o, leży drugi. O, ma bitcoina.
O.
O kurde, dostałem snajpę.
Aha, Peter nie żyje znowu.
Help? No.
Weź się, Peter, może ci się uda.
Tu są.
Karol, wsadzisz kartę, czy nie?
Ja do Petera pojechałem, bo on prawie życia nie ma.
Aha.
Wsiadaj, Peter.
Dobra. Nie, to dobrze powiedziałeś, dobrze, ja tu wsadzę.
Tu jest, tu jest.
Tak, wiem, wiem. Bo to tam chłopa tego jego dojechałem do końca.
Ja już kartę wsadziłem, nie musicie do mnie lecieć. Do mnie nie musicie.
Tak?
O, Marian jest chyba w kolejce wpisany, bo już mnie zaprasza.
Tak.
Przyjąć? Przyjąć, w sensie? Chcemy grać Karol z tego, Malionem, jak on pójdzie tam?
Tak, pogramy. Pogramy z nim, no.
Spoko, to czekaj, tego przyjmę.
Leży.
Dobra.
O.
Kolejny z Bitcoinem.
Do przestępców nie wsiadam.
Ja cukierki mam, mogę ci pokazać i kotki w piwnicy, jak chcesz.
Tak, dobra, to jednak nie przekonałeś, to podejdź.
Aha.
Ja się z chęcią skuszę. Na kotki w piwnicy.
Uuu, to macie kotki w piwnicy?
<laughs>
Pewnie.
Czemu ja się zrespiłem na dachu samochodu?
Ej, dobra, mam pytanie, mogę się do was, mogę się rozdzielić, a wy poczekacie i po dwóch minutach
O.
Tak.
do was dojadę?
Pewnie.
Dobra, to poczekajcie na mnie 2,5 minuty. Treningi są męczące. To jest normalne, jak trening jest męczący, trening jest dobry.
No.
Ale niedużo treningów ale ten był taki, no,
Jeden leży.
Jedyny w swoim rodzaju.
Sorry.
Kurde, ja nie mam ammo.
Oj.
Tylko chłop ma minigana, wiesz?
Dobra, dobra, niszczy. Ja chcę jak coś.
Tu dostał biało.
Weźcie te wszystkie medaliony. Ja bym chciał tylko ten z wilczurem taki, krzywy.
Tam masz ich, nie? To ja ci biegnę pomóc.
Tak.
Wywalone w medaliony. Ostatnia. Nie no, wyginiecie teraz.
Fuck.
Nie żartujcie sobie.
Mogłeś ich nie opuszczać.
Nie no. No, chłopie, ale spytałem się specjalnie, czy mogę iść, czy nie będą źli.
No tak, ale tutaj nie było takie, wiesz, lipy, nie wiedziałem, że chłop nagle z tym wyskoczy. Jak przez tyle czasu, co oni tu się walili, to nikt z minigana tu
Nie, spoko, spoko, spoko.
Dobra, leżą.
nie korzystał, nie?
Po prostu, żeby nie było na mnie. Motorek jest. Proszę.
Leżą, leżą.
Bo mówi, dobra, to weź mi daj
No i...
Siema Natan.
jakikolwiek.
Dzięki wielkie.
<laughs> Cześć, co tam u ciebie? I witaj Ignacy. Ignacy, nie robimy sobie tutaj takiej promocji.
To daj, Peter. Dasz jakikolwiek?
Kto tu do mnie wali?
Patrzcie, coś tak robi, wy nie potraficie. O kurde. Coś tak robi. Profesjonalista każdy tak robi.
Nie ma.
To mogę ten medalion, Peter?
A co jak ja go chcę?
Ale nie ten, inny. Ten, co właśnie teraz go użyłeś.
No ale...
A, albo...
Najsłodszego muszę wam dać.
Czy ty powiedziałeś o bocie, że ale z niego bot?
A, pewnie tak.
Karolku, pamiętaj, że czekam. Czas nagranie do 23 bez później, bo będzie kanapa.
Będzie kanapa.
Petera będę wam później.
Oj, ty krótko jesteś trzymany.
Kanapa TV. Proste. Ja wiesz, ja wychowany w klimatach lewicy, nie?
<laughs>
To muszę znaleźć swoje miejsce.
A, to co, kto ma tak opóźnionego live'a?
Mam nadzieję, że zostaniesz jak najdłużej.
Na drzewie jest.
Na devie jest.
Oj! Dostaję z boku.
Nitre, znaczy, Toster, uciekaj!
Pierdolił.
Tu.
To jest Storm Surge, Storm Surge.
Wow!
Ej, help, help, bo ja mam tu dwóch.
Bij Jack Jacka, bij Jack Jacka!
Ja zginę. Spokojnie, wszystko jest wymierzone. Ty mi Melion nie ucz, chłopie, jak grać.
Dobra.
Gra lepiej od ciebie.
Chciałbyś.
Mhm. Weź. Nawet pewnie kwadra nie potrafisz zrobić.
Help.
Trafię.
Tak, to zobacz, jak kwadra robisz, przysięgam. Pewnie nawet nie wiesz, co to jest.
Leży.
No, ty szmat.
Ty, od kiedy jest ten RPG szczerze?
Ziom! Ja mu tyle wzbiłem, że...
Patrz.
Ej, od kiedy jest ten RPG?
No.
Ja dostaję zona! Bo ja nie mam w ogóle tego. Ja nie mogę być w zonie w ogóle. Jaki fajny kolega.
Ten ma kraka.
O.
Ale to niech się wyrwał.
Au, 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 au.
Właśnie, nie, bo jak tak się odbijam, to nie działa, jak tam od tyłu się odbijam.
Tu stąd dostałem.
Nie, to jest tak.
Jak nie jak ten RPG działa, testowałem go pół godziny.
Fuck! Jak ja go nie trafiłem?
Chłopaki, pałkaszek.
Ej, tylko tam nie podjeżdżaj tak o, bo tam jest ich trójka.
To. Spokojnie.
No.
Leży. Spokojnie. To wszystko przemyślane.
Wow, wow, wow!
No właśnie.
A nie wiedziałem, że on z tych zaraz skoczy. Z rękawicami.
Leży już. Mamy 2 na 2, Peter.
Ale masz na plecach.
Nie! Stoję. Właściwie.
I jest jeszcze jeden tam.
Giniesz.
Chodź tu.
Petera wywaliłeś. Niż ten kosz zadziała.
Peter, dasz nam
Za plecami. Jest!
Spokojnie. Peter, ja wiedziałem.
Dobrze.
Dobra, to idziemy do lobby, Piotrek idzie tam do swoich ziomów, tak?
A.
Tak, idę do nich.
No, ja was słyszałem, a wy mnie nie. Ja mówię, no ja wiem, no ale no przecież się trzymałeś razem, no.
No. Ale masz statek.
No.
Gdzie lecisz?
Mam taki sam statek z klocków Lego, stary, w pokoju.
Pod ciebie, maleńka.
<laughs>
Nie macie nic przeciwko, że polecę w inne miejsce?
W sumie tak.
No nie za bardzo.
Dzięki.
Jak umrzesz, to nie podnoszę.
Dobra.
Same. Aha.
Tylko, że Adolf bez budowania.
Czyli Max cię podniesie.
Co?
<laughs> No właśnie.
No bo ty nic nie powiedziałeś.
Mike, no właśnie.
Ja nie słyszałem, o co mu chodzi, ja go ledwo słyszę.
Czyli ty będziesz mnie podnosić.
On powiedział, że leci gdzie indziej, czy nie mamy nic przeciwko. Powiedziałem, że nie podnoszę go, Piotruś powtórzył moje, <laughs> więc
Więc
A, no to
zostało na to, że
zostałeś ty.
ja się nie odezwałem, no to ale wychodzi na to, że
najwyżej ty. Milczenie oznacza zgodę, pamiętaj.
przyzwolenie na to, żeby sobie gdzieś indziej leciał, ale nie powiedziałem to, że go podnoszę.
No ale nie powiedziałeś, że go nie podniesiesz. O
No, ale też nie powiedziałem, że go
Właśnie.
to chodzi.
podniosę.
Ale to jest dwie różne.
No nie, no bo co do zasady drużynowo jak grasz, to podnosisz. Więc trzeba wskazać...
Nie będę po niego zapierdalał, nie chce mi się.
Ale przecież możesz kupić kartę za 500.
Biedny jestem.
No możemy. No ale powiedzieliśmy, że cię nie podniesiemy.
Czy uważasz, że jesteś wart 500 złota?
Mniej niż zero.
Jesteś warta tyle? Ja za ciebie zapłacę. Ja 5000 zł.
Dwóch już u nas leży jakby to.
To nie żyje już.
Nie no, znaczy koledzy z przeciwnej drużyny nie żyją.
Ej, dobra, S ja już ma 2 bitcoiny.
Esz?
Dzisiaj nie miałem grać, ale no Piotruś tak ładnie mówił, żebym zagrał, że stwierdziłem, czemu nie. Wczoraj też za długo posiedziałem o godzinę. <laughs>
Dobry jestem.
A chyba Karol spał na kanapie.
<laughs> A której skończył?
O 23.
O, no to spał na kanapie.
Oni przejmują też strefę, będę
21, 21, 0, 1, 0.
White, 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 jeden dead.
0 mają.
Ja już jestem obok was.
Ja ich idę zaś z drugiej już. Dead, prawie. Dead.
A tu kolejny. Samina Mina Sankaliła. Medalion. I mamut mityczny.
Tu, tu, tu.
Wszedł do kibla.
Weszli do tego.
O kurde!
No.
Ty, kurde, Brutus!
32, 32.
Dostał za 7 dych.
0, 0 ma, 0 ma.
Idę, idę po niego.
O, wysadza. Max wysadził.
No a jak?
Tu jeszcze idzie. Dwóch jest.
Widzę.
Ja ich tam zaraz będę wysadzał.
Brutus, kurde.
Tak, dwa teamy. Brutus, kurwa.
<laughs> Czy ty kurwa nie znam.
Tu dostał za 8 dych.
Fajnie. 20 Z.
Nice.
Ja nawalam się.
Kolejny, kolejny. A to ma...
Ta, ja im...
Dobra, to ten.
Ej, panowie, oznaczam was.
Coś tu podnosi, panowie. I
Ej, bo w locie jest jeden. Czego? Tak, w locie. Ten w locie 0, ten w locie 0.
Tak.
White ma.
To ten ogór, cośmy już go zabili.
tamten też ma white.
Jeszcze szybko. Ej, tu jest Tomigan.
Ogór dobity. Tu jest.
Tu za kamieniem?
Ej, tu są mityczne rękawice, jakby ktoś chciał.
Gdzieś?
Uciekł tu.
Oznaczam was. Nie ma niczego.
Ja chcę tą pompę.
Ej, auto jedzie, auto jedzie.
On spierdala. Od nas.
Kurde, nie wziąłem tego, co chciałem.
I też musimy iść w strefę.
No.
Chodźcie. Prawą stroną.
Ej, dobra, tu jest jakby to mityk, ale...
Uuu, grasz turniej.
Coś do mnie wali, nie wiem skąd.
No.
Ta, naprzeciwko mnie.
Tu.
Mhm.
Skąd?
Już widzę.
Tu.
Też widzę. Ej, Peter, chcesz minigana?
Ja dziękuję.
Fura, fura, fura.
Bo ja minigana to migana i wszystko.
No i fajnie, to nie.
Cholera, o.
Fury już nie ma.
Tu, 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 tu. Dostałem snajpę. Tam są gdzieś, tak, ten krzak po prawej.
Ej, strefa, strefa.
Weź tam, weź ich wyspotuj, weź tam ich wyspotuj. Tą snajperką.
Nie trafiłem.
W krzaku.
Jest, patrzcie, wypostowałem. Dead.
Nice.
I on był solo w tych krzaku.
Jeszcze jeden. O, tu, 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 tu.
Tu obok. Tam.
Tak, tak, tak. O, ucieka. Na mnie.
Dead.
Nice.
Już idziemy, podnosimy od razu.
O kurde, ja na nich spadłem. Dead jeden. A bo tu jest kolejny, są jeszcze trzech.
Tak, to jest
Dead.
Są wszyscy. A jeden tam, na dachu, na dachu, na dachu.
Ostatni, wiem gdzie.
stuwa, stuwa, ten na dachu.
Kurde, nie udało mi się.
Ja mam mało.
Nie ma już dachu.
Biało.
Nie ma kewa, nie
<laughs>
Dead,
ma kewa.
Leży.
dead, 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 dead.
Uj! Ja go zabiłem? Nie. Ty go zabił.
Nie, ja.
Oznaczyłem.
No to leży.
Ej, ale strefa, a nas... Ej, dobra, oni są solo, oni są solo.
Mamy. Tak, dwóch solo sobie zabijcie.
Spadł.
Zabij ich, Piotrek, twoi są. Bierz ich.
Jeden się obsrał i spadł.
No i nice.
No i win.
Twój kill?
Nie wiem. Albo ukradłeś.
Nie wiem. Dobra, jest!
Siema, Paul.
20 win.
Hi, bro.
20 win.
Siema, Paweł. <laughs> Krystian, wywal się i dawaj, czekamy.
Już idę, już i musiałem wygrać, już spokojnie.
<laughs>
I Peter teraz ostatni.
Już wychodzę.
Ale ja je.